Uwaga, najgroźniejszy więzień w naszym mieście uciekł z więzienia. Całe zdarzenie zostało nagrane. Niestety, jak widzicie, nasza policja zgubiła go. Jedyne, jakie zdjęcie mamy więźnia, to właśnie takie. Musicie uważać, jest to naprawdę groźna sytuacja. Nie wychodźcie z domu, nie otwierajcie nieznajomym drzwi. Powtarzam, jest to groźna sytuacja. Nie wychodźcie z domu. Nie otwierajcie nieznajomym drzwi. On tu, ej, on tu jest, on tu jest. Pomocy! Aaaa!
Idę po was. Ha, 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 ha. E ty, e ty! Pogadamy sobie trochę może, co? Ale o co ci chodzi? Nie rozumiem. Masz być grzeczny, siedzieć tutaj cicho. Ej, słuchaj, słuchaj, dawaj do mnie podejdź, podejdź, to zobaczymy, przetestujemy się może trochę, co? Taki jesteś cwany? Dobra, podchodzę do ciebie, uważaj, co chcesz ode mnie? No to patrz teraz, ej, zobacz, zobacz co tam jest, zobacz co tam jest. O, co ty zrobiłeś, co ty zrobiłeś? Co to jest grane? Ej!
Dobra, wiesz co, mama to chyba jakiś jak seria chyba odpaliła się, nie żadne wiadomości, nie ma co w ogóle się martwić. Powiem ci tak, że na pewno nic się nie stanie, jak będziemy w domu, jak nie wyjdziemy, to w ogóle na pewno nic się nie stanie.
Ale słuchaj, musimy szybko się ubierać, jedziemy od razu do babci i szybko, szybko uciekamy. Dobra, teraz szybko się ubieraj, wchodź do góry, weź najpotrzebniejsze rzeczy, siadamy do auta i uciekamy.
No ale przecież w ogóle gadali o tym, żebyśmy nie wychodzili.
Nie zadawaj takich głupich pytań, po prostu ogarnij się.
No dobra, dobra, niech ci będzie, lecimy po prostu się ogarnąć, nie, nie, kurczę, no nie rozumiem, nie rozumiem, o co ci chodzi, no ale dobra, cho, cho, chodź wtedy szybko, idziemy się ogarnąć. Ja nie, ja nie wierzę, o co chodzi, dobra, ubie, ubierzemy jakieś rzeczy i w ogóle tutaj ojciec siedzi, coś tam, a on, okej, on, on po prostu sobie sprząta. Dobra, to idziemy się ogarnąć jak najszybciej, ubierzemy jakieś rzeczy, ubierzemy jak naj, najpoprzedniejsze rzeczy i lecimy szybko od razu do samochodu i uciekamy. Jestem ciekaw, no to w ogóle już za szalony więzień, ja tylko od niego słyszałem w jakichś filmach i jakichś opowieściach, ja nie wiedziałem, że on w ogóle istnieje.
Jezu, uciekłem, uciekłem, rozumiecie to? Uciekłem, udało mi się, rozumiem, nie wierzę w to, udało mi się uciec. Ej, okej, dobra, <gasps> ktoś tu jest, ej, tu jest policjant, dobra, muszę teraz jakoś uciec. Muszę uciec, muszę być cicho, żeby mnie nikt nie zauważył, rozumiecie to? Udało mi się, planowałem to dwa miesiące, myślałem o tym cały czas i udało mi się, zemszczę się, zemszczę cię i pokażę im, że tak naprawdę nie mieli racji, co jeżeli chodzi o, o do mnie. Ej, dobra, nie widzi mnie, nie widzi mnie, dobra, teraz już mogę iść, dobra, idę normalnie, mam pomysł, że muszę teraz naj-, najpierw przeczekać pierwsze dwa trzy dni, żeby nikt mnie nie zauważył, więc muszę iść do mojej tajemnej, yy, tajemnej jakby miejscówki, czyli mojego opuszczonego domu. Na pewno nikt nie zauważy mnie, więc lecimy tam jak najszybciej. Liczę, że uda mi się wreszcie pokazać ludziom, że mylili się co do mnie i pokażę im tak naprawdę, kto jest warty tutaj więcej niż, więcej niż ci wszyscy ludzie, co Z- tak naprawdę założyli na mnie cały krzyżyk. Wszyscy zniszczyli mnie. Przez całe pół roku, rok siedziałem tam w więzieniu i mieli mnie gdzieś. Więc teraz w tym momencie pokażę im, co tak naprawdę mam do powiedzenia i pokażę im tak naprawdę, jak to będzie teraz wszystko wyglądało. Jeżeli będą chcieli w ogóle ze mną walczyć, to przegra- przegrają każdy pojedynek. Przegrałem jakby bitwę, ale wygram wojnę, więc zobaczycie. Teraz muszę poczekać te dwa dni i dopiero, dopiero pokazać im, co tak naprawdę mogą y, z- zobaczyć, jak zniszczę cały Brookhaven.
Dawaj szybko, coraz szybciej musimy jechać, szybko. O kurczę, mało paliwo jest trochę, ale dobra, jedziemy, jedziemy. Nie wiem jak ty, ale synie, musimy jak najszybciej jechać. Uciekamy szybko do, do naszej babci, czyli do moich rodziców i jak najszybciej zrobimy, szy- o, tam mają bunkier i po prostu się tam schowiemy, bo trzeba uważać tak naprawdę.
No, ogólnie uważam, że trochę mama przesadzasz y, i tak naprawdę powinniśmy po prostu zostać w domu, tak jak nam mówili na początku, a nie, że my teraz ryzykujemy coraz bardziej i po prostu jedziemy yy, i przez to może nas zaczepić.
Nie, nie, oni po prostu tak gadają głupoty tylko i wyłącznie po to, żeby nas zatrzymali, rozumiesz to, żeby nas zatrzymali. My musimy jak najszybciej na wieś dojechać, zaraz będziemy, więc tak naprawdę już się trzymaj drogę i zaraz jesteśmy teraz tutaj.
Dobra, dobra, no to już, ale przecież tutaj to jeszcze dalej musimy jechać. Ej, ale co się stało? Czemu ten samochód traci w ogóle moc? O nie, ej, co się stało?
Dobra, teraz jest najważniejszy, żeby wymyślić dobry plan, jak jakby objąć tutaj może nie od razu cały jakby ten Brookhaven, ale chciałbym jakby najpierw zaznaczyć, że jestem tutaj. Ale zanim, zanim to zrobię, to muszę jeszcze napisać sobie plan. Ogólnie ja lubię zawsze sobie przepisywać wszystko, więc zaczniemy sobie w punktach. Pierwsze co, musimy wszystkich rozwalić. I zanim wszystkich rozwalimy, to musimy najpierw y, jakby ogarnąć to, żeby policja była pod nami. Czyli musimy zaatakować policję, ale zanim to zrobimy, to tak naprawdę muszę zdobyć... Muszę zdobyć najważniejsze co broń, ale nie taką zabawkową jak, jak ta zabawka, tylko naprawdę prawdziwą broń, żeby zaatakować, żeby każdy się mnie bał, bo w tym momencie ja tak naprawdę nie mam nic, ale żeby zdobyć też to, muszę ukraść, ale plus muszę zdobyć jeszcze najważniejsze. Siano, czyli najważniejsze, muszę zdobyć siano. A jak zdobyć siano? No na pewno nie pójdę do pracy, tylko po prostu ukradnę, czyli będziemy musieli zdobyć na przykład siano z napadu na banku albo coś takiego. Jeszcze wszystko przetestuję. Ej, najlepsze by było, jeżeli ktoś by w tym momencie na przykład był przed drzwiami i ja bym mógł w tym momencie
jakby zwerbować kogoś, żeby na przykład żądać okupu. To jest naprawdę mega dobre. Ej, bo ja kogoś tam widzę. Ej, dobra, nie rozumiem. Przecież mama, mówiłem ci od razu, że musimy zostać w domu, a teraz jesteśmy na środku jakiegoś pola, tak naprawdę nie wiem, gdzie my jesteśmy i mamy tak naprawdę przerąbane i nie wiem, co mamy teraz zrobić.
Słuchaj, słuchaj mnie, musimy tak naprawdę teraz się skupić na tym, żeby jak najszybciej naprawić to auto. Wejdź tam do środka, zobacz, czy ktoś tam jest i może nam pomoże.
Ogólnie to jest najgorszy pomysł, jaki może być. Jest tu w ogóle tak naprawdę nie ma ludzi, jest opuszczony jakiś dom i my mamy tam wchodzić. No ale dobra, niech będzie. Idziemy tam zobaczyć, kto tam w ogóle jest. Ej, ej, ja chyba kogoś tam widzę. O nie!
Dobra, ktoś przyjechał centralnie pod mój dom. Naprawdę ludzie myślą, że co, że jakby w wiadomościach było, że mają się mnie bać, a oni robią takie rzeczy centralnie w momencie, w którym powiedziałem, żebym chciał, żeby ktoś do mnie podjechał, ktoś do mnie do podjechał. Dobra, w tym momencie już skończyły się żarty. Można sobie żartować, ale w tym momencie mają naprawdę przerypane i teraz pokażę im tak naprawdę, co znaczy być zły i jak naprawdę mogę zniszczyć ten cały świat, więc od tego momentu zaczynamy nasz plan, czyli tak naprawdę od pierwszej rzeczy, od drugiej rzeczy do trzeciej rzeczy. W tym momencie znalazłem się w idealnym miejscu, o idealnym czasie, czyli przyjechali do mnie ludzie, które, których mogę zwerbować i będę mógł żądać okupu i zacznę pl- i zacznie mój plan iść coraz wyżej. Więc dobra, teraz muszę podejść tam i ich zaatakować. Kogo my tu mamy? Czy to są nowe osoby, które chcą mnie poznać? Ciekawe, co tu będzie. Ej, wchodźcie tutaj! Zapraszam!